Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek 13 tygodnia zwykłego. Dzisiaj można też wspomnieć świętą Elżbietę Węgierską. To taka dość ciekawa postać, prawda, królowa czy księżna, która się tak bardzo zatroszczyła o los najuboższych, tych właśnie ludzi najbardziej bezradnych, najbardziej porzuconych. Właśnie trochę miała z tego tytułu kłopotów z mężem. Właśnie przedstawia się Elżbietę często z kwiatami, z naręczem kwiatów, trochę podobnie jak Tereskę z Lisieux, tylko że Tereska z Lisieux to ewidentnie jest przedstawiana jako zakonnica, natomiast Elżbieta właśnie z koroną na głowie, jako królowa, jako księżna. O co chodzi z tymi kwiatami? <laughs> Mianowicie kiedyś właśnie niosła cały kosz różnych rzeczy dla ubogich, a mąż jej trochę już podkurzony tym wszystkim, no właśnie spotkał ją na schodach i tak nerwowo miał ją pytać, że co tam niesie, co tam niesie. I ona tak w strachu gdzieś tam, no kwiaty, no to otwórz. No i otwiera ten kosz, rzeczywiście kwiaty, że Pan Bóg dokonał takiego cudu właśnie, że się tak po wyrazie uchronił Elżbietę od dwóch rzeczy, od gniewu męża i od kłamstwa właśnie. Spowodował, że to, co Elżbieta powiedziała, stało się prawdą. To jest w ogóle ciekawa cecha Pana Boga, że to, co Pan Bóg mówi, jest tak bardzo prawdą, że to się dzieje. Że słowa Boga się po prostu dzieją, tak. Że słowa Boga się po prostu dzieją. To mi tak gdzieś brzęczało przy okazji setnika, który prosił o uzdrowienie sługi i to też właśnie jest taki temat od wczoraj gdzieś nam towarzyszy właśnie temat wiary i dzisiaj się też temat wiary pojawi, prawda, że słowa Boga są tak bardzo prawdziwe, że po prostu się dzieją. To nawet w języku hebrajskim jest taki termin davar, davar, dabar, davar, prawda? I ten termin oznacza zarazem słowo, ale też i wydarzenie, prawda? To jest takie słowo, które jest wydarzeniem. I właśnie takie słowa wydarzenia wypowiada Bóg, że one są tak bardzo prawdziwe, tak do końca prawdziwe, że rzeczywiście niosą w sobie rzeczywistość, kształtują rzeczywistość, czynią rzeczywistość, stają się rzeczywistością i że to jest w sumie nieodwołalne. To, że słowa Boga staną się rzeczywistością, to jest tak naprawdę nieodwołalne. Tak naprawdę właśnie dlatego mówimy, dlatego Jezus jest nazywany w Piśmie Świętym Alfa i Omega, początek i koniec. Dlatego na przykład Apokalipsa pokazuje, że ostatnie słowo Ostatni akt zawsze należy do Boga i że tak naprawdę Jego władzy nic się nie wymyka, nawet jakieś tam działanie sił pozornie wrogich Bogu i tak jest kontrolowane przez Boga i te siły niby wrogie Bogu to mogą zrobić tyle, na ile Bóg im pozwoli. I tak właściwie jak się głębiej temu przyjrzeć, właśnie to w Piśmie Świętym nigdzie nie jest pokazane, żeby jakikolwiek zły duch próbował walczyć przeciwko Bogu, że jak się głębiej temu przyjrzeć, to właśnie cały czas jest walka przeciwko nam ludziom, natomiast przeciwko Bogu nic nie walczy, oprócz nas ludzi. Właśnie, to jest interesujące. Właśnie, że to jest bardzo interesujące, że nawet zły duch nie próbuje walczyć przeciwko Bogu. Właśnie warto zobaczyć na przykład Apokalipsa. Tam nie ma walki z Bogiem przeciwko Bogu. Tam jest walka z ludźmi, z człowiekiem właśnie. Jeśli Bóg walczy, to w obronie człowieka. Właśnie, w obronie człowieka, że cokolwiek robi Bóg, to robi ze względu na człowieka. No trochę właśnie tak jak Elżbieta, cokolwiek <laughs> robiła, to ze względu na ubogich. Dlaczego? No bo takiego Boga poznała, Boga, który pochylił się nad nią ubogą. My wszyscy jesteśmy ubodzy wobec Boga, tylko że niektórym z nas się wydaje, że nie są ubodzy i tacy się przekształcają w faryzeuszy. Wydaje mi się, że mają coś więcej do zaprezentowania Bogu niż ich bracia i siostry, a prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy wobec Boga nędzarzami i wszystko, czym dysponujemy, to On nam udziela, tak jak mówi święty Paweł, cóż masz, czego byś nie otrzymał. Więc jakieś stwarzanie takich różnic między sobą jest w ogóle czymś, jakimś absurdalnym pomysłem, bo jeżeli ja jestem czymś obdarowany, to po to, żeby to dzielić się tym z moimi braćmi i siostrami. Tak to rozumie Elżbieta, prawda? Jeżeli jestem czymś obdarowana, to ze względu na moich braci i siostry, którzy tego nie mają, żeby im to nieść, żeby się z nimi tym dzielić. Taka właśnie jest logika Boga, tak to idzie od Boga, nie? Że Pan Bóg widzi mnie, którego nie ma i dzieli się ze mną istnieniem, bo On jest tym, który jest, prawda? I to tak funkcjonuje. Właśnie. Ale idźmy do dzisiejszej Ewangelii. Dzisiejsza Ewangelia to jest 8 rozdział Mateusza, wiersze 23 do 27. Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego, obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry jezioro są mu posłuszne?
Właśnie takie dwa tematy mi się rzucają w tej dzisiejszej Ewangelii w oczy. A może nawet trzy takie powiązane. Temat strachu, temat wiary właśnie i temat właśnie ostatni, no to jest to pytanie, którym się kończy dzisiejsza Ewangelia. Kimże On właściwie jest? Kimże On właściwie jest? Że nawet wichry i jezioro są posłuszne. Właśnie Jezus dużo wysiłku włożył w to, znaczy wysiłku, no, uczynił dużo znaków, żeby pokazać, że jest nie tylko człowiekiem. Że jest nie tylko człowiekiem, że w nim przychodzi ktoś więcej niż człowiek i dlatego ten, kto przychodzi w nim, może więcej niż człowiek. I że to, że ten ktoś, kto przychodzi w Jezusie, może więcej niż człowiek, to jest oddane do służby człowiekowi. Właśnie cały czas Jezus objawia się jako ten, który służy i na to się powołuje, mówi: zobaczcie, otóż ja pośród was jestem jak ten, który służy, prawda? Że Bóg objawia się jako ten, który służy. My próbujemy postrzegać Boga jako tego, który panuje. No i rzeczywiście Pan Bóg rzeczywiście panuje, rzeczywiście kontroluje siły, których my nie potrafimy kontrolować, prawda? Panuje nad tym, nad czym my nie potrafimy zapanować. Ale że to Jego panowanie, ta Jego moc, ta Jego potęga właśnie, to, że jest w stanie kontrolować, panować nad wszystkim, zobaczcie, to wszystko jest oddane w służbie człowiekowi. To wszystko jest, Bóg z tego wszystkiego korzysta, z tej swojej potęgi, mocy, z tego swojego panowania. To wszystko jest poddane miłości, tak? W Bogu pierwszą siłą jest miłość, tak? To jest fundament, podstawa, pierwsze, najważniejsze, wszystko, czym Bóg dysponuje, jest poddane miłości, a ta miłość, cała miłość Boga, cała miłość Trójcy jest zogniskowana na człowieku. Właśnie. I to jest niesamowita informacja, którą Jezus przyniósł właśnie. Niesamowita informacja, w którą ciężko nam uwierzyć. Właśnie myśmy tą informację stracili właśnie w momencie grzechu pierworodnego. To wszystko żeśmy stracili, między innymi właśnie tą informację. Paradoksalnie diabeł zostawił nam trochę wypaczoną informację właśnie, bo wszystko, co diabeł nam daje, zawsze jest jakoś wypaczone, nawet jeśli ma pozór prawdy. Właśnie trochę wypaczoną informację o potędze, o mocy Boga. Nie? Tylko zobaczcie, że ta informacja o potędze, mocy Boga jest o tyle spaczona, że nam bardzo łatwo przychodzi sądzić właśnie to, na co zwróciłem uwagę już we wstępie do dzisiejszego rozważania, że nam bardzo łatwo przychodzi sądzić, że tak, Bóg jest potężny, Bóg jest wszechmocny i w ogóle takie tam słowa używamy, Ale że są siły wrogie Bogu, jakoś od Boga niezależne, jakby, prawda, takie oddzielne państwo, nie, gdzie się tam knuje i że Pan Bóg tam nie ma wglądu, nie ma kontroli nad tym, co tam się dzieje i tam jest jedno wielkie knucie przeciwko Panu Bogu i jakieś próby, prawda, próby jakieś, prawda, wojny podjazdowej z Bogiem. Okazuje się, że nie ma podstaw na to w objawieniu, tak jak już zwracałem uwagę, że jakby trudno w objawieniu znaleźć, prawda, jakąkolwiek inną istotę poza człowiekiem, która decyduje się wystąpić przeciwko Bogu. Że jeżeli już, to szatan występuje przeciwko człowiekowi, zawsze jest wrogiem człowieka, ale jakby nie próbuje nigdy walczyć z Bogiem, no bo szatan nie jest durny, wie, że z Bogiem walczyć się nie da. Natomiast Bóg objawia się jako ten, który rzeczywiście panuje nad wszystkim. I to szczególnie na przykład pokazuje Apokalipsa, że też i wstęp do Księgi Hioba, że nawet szatan może tylko tyle, na ile Bóg popuści mu łańcucha, na ile Bóg mu pozwoli, prawda? Na ile Bóg mu pozwoli, że to nie jest jakieś oddzielne królestwo niezależne od Boga, tylko że tak naprawdę wszystko jest, że tak powiem, na łańcuchu Boga, nie? To jakby Jezus pokazuje w dzisiejszej Ewangelii, nie? Dlatego mówi, dlaczego tak bojaźliwi jesteście, Deiloi. Deilos to jest taki rodzaj bojaźni, taki rodzaj strachu, to jest taki strach przed stratą, prawda, że mogę coś stracić, na przykład życie mogę stracić, nie? Bo jest jeszcze fobos, to jest taki strach wypływający ze świadomości, że ja tu jestem, prawda, za mały, nieadekwatny. To czasami fobos też odnosi się do bojaźni Bożej, prawda, to jest takie uznanie właśnie swojej pozycji wobec Boga, że bojaźń Boża, no to właściwie nie ma zbyt wiele, znaczy w ogóle się nie dotyczy strachu, tylko bojaźń Boża wypływa z pokory, czyli z uznania prawdy, prawdy o tym, kim jestem ja i kim jest Bóg właśnie. Natomiast deilos, no to jest właśnie taki bojaźliwość, taka strach, taka lękliwość, taka bojaźń, że ja coś stracę. No właśnie, to też jest ciekawy temat, bo to teraz jest pytanie, co ja się boję stracić, prawda? Co ja się boję stracić. Że zobaczcie, w nas jest strasznie dużo strachu przed stratą i też trudno nam się godzić ze stratą. To dzisiejsze pierwsze czytanie trochę mi chodzi po głowie, mianowicie cała ta żona Lota, która tam nie mogła się oderwać od Sodomy i Gomory, zamieniła się w słup soli. Prawda? I zobaczcie, jak nam ciężko jest puszczać, jak nam ciężko jest rzeczywiście puszczać, jak my się boimy puszczać, nie? Puszczać przeszłość, przeszłe wydarzenia, dobre czy złe. Zobaczcie, jak my drążymy, prawda, te złe wydarzenia z przeszłości, te wydarzenia, które już nie istnieją, prawda, które się wydarzyły, odeszły w przeszłość, a my dalej to drążymy, a nawet jak drąży, właśnie było to drążenie tych wydarzeń, że tak powiem, złych, trudnych, bolesnych, To ma sens o tyle, o ile ja w tych wydarzeniach widzę rękę Boga, która ostatecznie mnie przez to wydarzenie przeprowadziło. Że zobaczcie, że nie ma takiego wydarzenia, przez które Bóg nie dał rady mnie przeprowadzić. Natomiast ja się skupiam na czym? Na tym, że było ciężko, że było trudno, że trzeba było się spocić, może mnie zabolało nawet, nie? Nie widzę jednej fundamentalnej prawdy, że ja w ogóle przez to przeszedłem, przeżyłem to i mnie to nie zabiło. Właśnie to jest to, czego my nie widzimy, to jest to, czego nie widzą ci ludzie na łódce, prawda, ci uczniowie. Tak, uczniowie, którzy wsiedli z Jezusem na łódkę, że mają Jezusa, tak, a że w Jezusie przyszedł ktoś potężniejszy, ktoś, kto to wszystko kontroluje i na dodatek cała ta potęga tego kogoś jest poddana miłości właśnie do nich. Cała potęga jest w służbie miłości do nich, prawda? Właśnie to jest to, co zatarł w nas szatan, nie? Że szatan próbuje nam pokazać Boga jako kogoś potężnego, mocnego, ale że ta potęga i moc jest poddana zachciankom Boga. I nigdy nie wiadomo, co się Bogu zachce, i nigdy nie wiadomo, co nam zwali na głowy, prawda? I żebyśmy my tego Boga nie postrzegali jako kogoś, kto nas miłuje, kogoś, prawda, że Jego miłość jest zogniskowana na nas i że wszystko, czym Bóg dysponuje, jest poddane właśnie, jest w służbie miłości do nas, w służbie nam. Prawda? Tylko żebyśmy widzieli Boga właśnie jako kogoś potężnego, mocnego, kto może wszystko i ta jego potęga jest poddana różnym jakimś tam jego, prawda, widzimisię, jego zachciankom. Prawda? Rozumiecie? No to jest problem, nie? Że my postrzegamy Boga jako kogoś podobnego nam. Nie? Że my właśnie jesteśmy tacy, że my ulegamy zachciankom, emocjom, różnym takim rzeczom. Myślimy, że Bóg jest taki sam. Prawda? W ogóle też myślę przy dzisiejszej Ewangelii o tak zwanym deizmie. Deizm to jest jakby zbiór takich różnych poglądów, to dużo takich prądów jest deistycznych. Ogólnie deizm to jest taka wizja Boga nie angażującego się, że Bóg owszem jest, gdzieś tam sobie jest, zajmuje się swoimi sprawami, nie ma z nami nic wspólnego. Że ma z nami o tyle wspólnego, że stworzył ten świat, no i ten świat sobie tam funkcjonuje, my tutaj na tym świecie jesteśmy, musimy sobie jakoś z tym światem radzić. Bóg sobie jest gdzieś tam, zajmuje się swoimi sprawami, prawda, ale już nie ma z nami nic wspólnego. No, można do Niego wołać, można go próbować przekonać, zainteresować go jakoś sobą, znaleźć jakiś sposób na niego, żeby się mną zainteresował, ale no ten deizm oczywiście wynika z naszej pychy, egoizmu, że my mamy Boga za nieobecnego, dlatego że Bóg nie spełnia na pstryk naszych wyobrażeń, naszych oczekiwań. Oczywiście my jesteśmy głęboko przekonani, że wszystko powinno być tak, jak my chcemy właśnie, więc jesteśmy przekonani, że gdyby Bóg się tu interesował, rzeczywiście kochał, interesował się, był obecny tu w tej rzeczywistości, To by zrobił wszystko tak, jak nam się wydaje, że powinno być zrobione. Do głowy nam nie przychodzi, że Bóg może to wszystko widzieć szerzej, dalej, głębiej właśnie, no tak jak ci uczniowie na łodzi. No właśnie jesteśmy tacy. Że Jezus jest z nimi na tej łodzi, spokojnie śpi. Prawda? Nie, oni są przekonani, że Jezus stracił kontrolę nad tym wszystkim, że śpi, nie ma go tu, prawda? Tam kateuden to czasem jest używane też na określenie takiego snu śmierci, prawda? Że tu w ogóle właśnie, że Jezus to tam sobie śpi, nie ma nic wspólnego z nimi. Nie dostrzegają Boga, który dzieli z nimi ich los. Jest w tej samej łódce z nimi, prawda? Boga, który dzieli z nami nasz los i Boga, który widzi głębiej, dalej, szerzej, prawda? Ma plany daleko przekraczające nasze wyobrażenia, prawda? Wydaje nam się, że Jezus umarł, prawda? Tak naprawdę okazuje się, że Jezus nie idzie po śmierć, tylko idzie po zmartwychwstanie, po życie, które już się nie kończy, po zasiadanie na prawicy Ojca, prawda? Idzie, prawda, do Ojca, żeby posłać nam ducha, idzie do Ojca, żeby z nami być aż do skończenia świata. Nie, że w Jezusie przychodzi Bóg, który próbuje nas przekonać właśnie o swojej prawdziwej potędze, potędze, której nic się nie wymyka. Nawet złe duchy się nie wymykają tej potędze i ich działanie się nie wymyka tej potędze. I to nie na tej zasadzie, że prawda, jak Jezus przyjdzie, to tam złego ducha wywali. Tylko że w ogóle całość działania złego ducha jest poddana woli Boga. Nie? Że jest na łańcuchu Boga zły duch. Jeżeli coś robi, to dlatego, że Bóg mu popuścił łańcucha. Właśnie, nie? O potędze i o tym, że właśnie ten potężny jest z nami, jest razem ze mną, jest w mojej łódce, jest zanurzony razem ze mną w moim losie do samego końca. Nawet się położy razem ze mną w grobie i że wszystko jest poddane Jego potędze i że cała ta potęga jest w służbie Jego miłości do mnie. W służbie Jego miłości do mnie. Że właśnie wreszcie to zobaczyć wreszcie to, że On zawsze ze mną był w życiu i dlatego ja przeżyłem, przeszedłem nawet przez najtrudniejsze wydarzenia, najbardziej bolesne, przeżyłem, nie zatrzymały mnie, nie, prawda? Przeszedłem przez to wszystko, bo On ze mną był, mnie przeprowadził, prawda? I On nigdy mnie nie opuści, przeprowadzi mnie przez wszystko, prawda? Żeby zobaczyć Jego prawdziwą potęgę i prawdziwą miłość, prawda? I że On jest moim największym bogactwem, że nie muszę się obawiać, że nie wiem, stracę dzisiejszy dzień, nie wiem, stracę pracę, którą wykonuję, nie wiadomo co tam jeszcze stracę, że tracę lata, tracę zdrowie, tracę młodość. No, że różne rzeczy mogę stracić, tak, mogę stracić, może się tak zdarzyć, że ja coś stracę, ale nie jestem w stanie stracić Jego. Nawet gdyby moja łódka utonęła w otchłani, to on utonie razem ze mną w otchłani po to, żeby mnie z tej otchłani wyprowadzić. Tak jak wyprowadził Adama i Ewę i wszystkich innych, tak jak sam wyszedł z otchłani i dzierży w dłonie klucze śmierci i otchłani. Nad wszystkim panuje, kompletnie nad wszystkim.
I że właśnie ten ktoś, kto przyszedł w Chrystusie, prawda, On jest mój, On jest ze mną. I cała Jego moc, potęga, ta cała władza, której nic się nie wymyka, potęga, której wszystko jest poddane, to ta cała potęga jest poddana Jego miłości, a cała Jego miłość jest ukierunkowana na mnie. Żeby wreszcie w to uwierzyć. Żeby wreszcie w to uwierzyć, zobaczyć, że to On jest moim bogactwem, On się stał mój. On się stał mój i żebym nie wiem, co stracił, to nie jestem w stanie stracić Jego miłości, a wszystko jest dziełem właśnie Jego potęgi, Jego miłości. Wszystko jest dziełem. To, co ja się boję stracić, nie? Że dzień dzisiejszy odejdzie w przeszłość, a przecież jest tak fajny, prawda? No dobrze, ale od kogo dostałem ten dzień? No właśnie od Niego. Od tego, który w Chrystusie jest ze mną do końca mój, prawda? Od Niego ten dzień dostałem i On się nie kieruje kaprysami, tylko miłością, która nie przemija. To jest nieprawda, że Bóg jest gdzieś tam odległy, niezainteresowany i w ogóle zdystansowany, prawda? Jakiś Bóg filozofów. Prawda jest taka, że On jest Emanuelem, Bogiem ze mną. Właśnie chodzi o to, żeby odkryć prawdę o Bogu. Prawdę o Bogu, Jego potędze, o Jego prawdziwej potędze, Jego prawdziwej miłości, o tym, gdzie ta miłość jest ukierunkowana. Się ciągle wraca do mnie ostatnio ikona Trójcy Świętej, prawda, Rublowa. Nie? Trójca Święta zasiada przy stole, ale ta cała Trójca Święta zasiada w taki sposób przy stole, że cała ta wspólnota jest otwarta w kierunku patrzącego. Że kiedy staję przed tą ikoną, no to jest właśnie podstawowa <laughs> informacja, że cała Trójca Święta jest otwarta w moim kierunku. Nie? Że to wszystko, czym żyje Trójca Święta, cała miłość, którą żyje Bóg, jest otwarta w moją stronę i wszystko w Bogu jest poddane Jego miłości, a ta miłość jest ukierunkowana na mnie. I że to się właśnie objawia w Chrystusie. Absolutna, absolutna potęga Boga, absolutnie poddana Jego miłości, która to miłość jest absolutnie ukierunkowana na mnie. Że wszystko jest dziełem Boga, wszystko jest Jego darem, a On jest darem dla mnie, prawda? On jest mój i wszystko w Nim jest moje. Właśnie, więc ja się nie muszę bać, że ten dzień odejdzie, bo On może mi dać takich dni nieskończenie wiele i chce mi dawać takich dni nieskończenie wiele, prawda? Że chce mi dawać całą wieczność, prawda? Chce mi dać wszystko, prawda? No bo taka jest Jego miłość, taka jest Jego potęga. Właśnie to wyzwala ze strachu. Właśnie dlatego te tematy są powiązane. Właśnie temat naszego strachu przed stratą, temat wiary, prawdziwej wiary w prawdziwego Boga, wiary, która jest odpowiedzią na pytanie, kimże On jest. Właśnie tak wczoraj było święto świętego Tomasza.
Apostoła, że tak naprawdę z Tomaszem Apostołem nie chodziło o to, że on nie wierzył w zmartwychwstanie, tylko że nie będąc we wspólnocie uczniów, nie przeżywając spotkania z Panem we wspólnocie, nie doświadczył Pana obecnego. I on chyba jakoś tam potrafił uwierzyć w to, że Jezus zmartwychwstał, ale z jego rozmowy z uczniami wynika, czy jak się czyta po grecku oczywiście, że on raczej nie wierzy w to, że Pan jest obecny, że oni jakoś w tej rozmowie sugerują, że ten Pan, widzieli Pana, nie przestają go widzieć, że mają cały czas przez wiarę dostrzegają Jego obecność tu i teraz z nami, prawda, a on tego nie widzi. On chce pomacać, on chce dotknąć, prawda. I paradoksalnie, zobaczcie, Jezus na to odpowiada i nam też będzie odpowiadał na nasz brak wiary, bo Jezus chce nas wszelkimi metodami o tym przekonać, prawda, że On tutaj jest, jest ze mną, jest z Tobą, prawda, jest z całą swoją miłością, z całą swoją potęgą i że wszystko w Nim jest poddane miłości do Ciebie. Wszystko w Bogu, wszystko, co podziwiasz Bogu, cała Jego potęga. Zobaczcie, złe duchy widzą potęgę Boga i drżą, tak, bo właśnie to jest myślenie złego ducha, nie? To jest myślenie złego ducha, że to nie wiadomo, co Pan Bóg z tą potęgą zrobi, prawda? Nie wiadomo, jakiej użyje, dlatego trzeba się strzec, dlatego trzeba walczyć o swoje. Że zły duch nie walczy przeciw Bogu, bo widzi Jego potęgę, tylko próbuje walczyć o swoje, a nie dostrzega tego, że cała potęga Boga jest podporządkowana Jego miłości, miłości do stworzeń, miłości do Ciebie, do mnie, prawda? I że On z całą swoją potęgą, miłością zawsze ze mną jest. I że to jest moje prawdziwe bogactwo, On, żywy Bóg, prawda? Żywy Bóg, który mi daje, wszystkiego udziela, prawda? Dzień po dniu, krok po kroku, wszystko pochodzi od Niego. Ja się nie muszę bać, że ten dzień minie, bo dostanę następny, a nawet jak minie mój ostatni dzień na tym świecie, to dostanę wieczność, prawda? Że Bóg zawsze daje więcej niż przemija. Także składa w moje ręce coraz więcej, tylko że my tego nie widzimy, bo żyjemy ciągle wpatrzeni wstecz, ciągle nie wierzymy tak do końca właśnie w Jego obecność, w Jego miłość, w Jego potęgę, w to, że cała Jego potęga jest podporządkowana miłości do mnie i że On z całą tą miłością jest przy mnie, jest mój. O taką wiarę warto się modlić. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.